Siema, z tej strony Mike, to jest kolejny odcinek Fortess City, sezon drugi. I tak, w poprzednim odcinku było głosowanie na to, kto ma powrócić do naszego programu, ponieważ dzisiaj będzie połączenie drużyn. Dokładnie tak. I zostało was 10. Tutaj jest 9. I osobą, która powraca, jest Sajsmo. Jest. Siema. Ja... Dobra, później pogadamy. I tak, w poprzednim sezonie, kiedy było połączenie drużyn, no to pierwszym wyzwaniem były wyzwania w parach. Teraz też będą wyzwania, ale nie w parach, tylko wyzwania 1 versus 1, czyli będziecie musieli ze sobą rywalizować. Mam tutaj kartki. I właśnie przez te kartki dobierzecie się w pary. Tu mam kartki, że rozlosuję wam, jakie wyzwanie dostaniecie. Dobra, to już was rozlosowywuję. Dobra, możecie otwierać. Dobra. 2. 3. 1. Dobra, ty. 1, czyli pierwszą parą to będzie Kamilot kontra Gemzi. Rozwalę go. Lecimy dalej. Splasho 4. Slambo 5. U, teraz będzie 3, czyli Sarjo oraz Meltus. Dobra, Kram 4, czyli Kram i Splasho. Dobra. Z kim będzie Globert? Ze Slambo. Więc Gobba oraz Sajsmo będą ze sobą rywalizować. Dobra, teraz każda para dostała numer swojego wyzwania, więc tak, odkrywamy. 4. Wasze zadanie to zarobić 200 zł. Kto z was pierwszy zarobi 200 zł i mi je tu przyniesie, nie idzie na eliminację. Wy macie dwójkę. Czyli zadanie numer 2 polega na tym, że macie czas na uzbrojenie się, a później po prostu walczycie solówkę. Zniszczę cię.
Dobra, ta para ma zadanie piąte. I tak, w tym zadaniu użyjemy sobie naszego wehikułu czasu, ponieważ musicie cofnąć się w czasie i przynieść mi dinozaura. What? Który z was przyniesie pierwszy, jest bezpieczny. Wy macie numer 1. Waszym zadaniem jest po prostu zbudować coś. Tam jest tak dużo klocków przygotowane. Kto zbuduje lepszą rzecz, jest bezpieczny. I ostatnie wyzwanie to numer 3. Wyzwanie numer 3 to który z was zbierze więcej <laughs> figurek, wygrywa. Boże święty, znowu te figurki. No co, Kamsa mi mówi, że będzie dobry pomysł, co nie? Ty gnoju. Co ci przepraszam. Dobra, zaczynajcie. Dobra, nie mam pojęcia, co mam zbudować, mimo że mam tu, tu, tu wszędzie klocki. Co to są za figurki? Dobra, ja chyba rozwalam tą konkurencję. A co budujesz?
Jakby tu zarobić kaskę?
Mam pomysł! Wygram albo na automatach, albo z drapka. Tylko skąd ja ją wezmę? Jak teraz też nie mam pieniędzy. Napad na bank. 200 zł, 200 zł, skąd ja wezmę 200 zł? To duża sumka. O, brachol! Siema. Bo ja mam to wyzwanie. A ty nie odpadłeś? No, nie odpadłem. Wow, zrobiłeś sobie nowe zęby. Nie denerwuj mnie. Wiesz, ile one kosztowały? Tak. Nie. Dobra, widzę, że masz tu jakieś pieniądze. Mogę je wziąć? W sumie, no możesz w sumie, no. Czekaj, tu są ojrosy. To je jeszcze więcej niż zloty. Dzięki, bracho. Dobra, biorę to i tyle wystarczy. Dzięki. No spoko.
Powiem ci tyle. Naprawdę nie masz ze mną szans.
Bez swojej drużyny już nie będzie taki cwany. Ta laska nie daje mi spokoju.
A gdybym tak odpuścił sobie to wyzwanie i poszedł za Kamillotem. Dobra, raczej nie powinienem odpaść. A to wydaje się naprawdę ważne. Dobra, połączyłem losowe elementy tego samego koloru, ale w sumie dalej nie wiem, co mam zbudować. Praca, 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 praca. Dobra, już mam to. Dobra, teraz to zamontować. O Boże, czemu ja trafiłem na takiego spocucha, no. Nie, dobra, ja tylko po figureczki. Mike, mam! I to nawet w Ojrosach, i to nawet więcej niż chciałeś. To na pewno są prawdziwe Ojrosy? A co tu pisze? Copy. Nie wiem, co to topy. To podróby. A nie mówiłeś, że miało być prawdziwe. No w sumie nie mówiłem. Ale i tak ci tego nie zalicza, ty mnie chciałaś oszukać. No dobra, idę szukać dalej. Gburze. Dobra, może jestem na przegranej pozycji. Ale mam pomysł, jak go pokonać. Tylko najpierw się muszę trochę uzbroić. Ugh. Chwila. Gdzie moja laseczka? Czemu nie mam laski? Może cofnąłem się do czasu, kiedy jeszcze ona nie istniała, ale dziwne. Ach. No, siema. Ała. Czekaj. Wygrałem? Tak! Wygrałem 200 złotych! Jestem niesamowity! Jestem niesamowity, dobra. I ja nie mogę. Pierwszy raz. Znaczy, zawsze mi się udawało. Nie żeby coś. Figurki. Dobra, idę po moje 200 złotych. Dobra, posiadam coś takiego. Może uda mi się z tego zrobić jakiegoś drona? Praca, praca, dobra. Już jestem na wykończeniu. Albo może nie. Dobra. Są dinozaury. Ja się ich boję. Nie przeszkadzaj mi. Czekaj, czy to Master Nubek? No tak, padlina. Ale padlina? Nie wiem, ja wolę roślinki. Co? Ty gnoju! Za chwilę cię wywalę z mojego gangu. Nie możesz tak mówić. My tu żremy tylko padlinę i prawdziwe mięso. Idź se do gangu jakichś zieleninożerców czy innych tam pajaców. O kurde. Dobra, będziesz przynętą. Kim będę?
Dobra, leć. Kamilot nie ma laski. I znowu jest taką ciotą. Czyli ta laska musiała powstać po wygnięciu dinozaurów. W sumie daje mi to jakiś trop, ale dalej gówno o niej wiem. 200 zł, 200 zł.
Co to za jeden?
A kim wy?
Nie. Jestem Baron Bernard.
Baron?
Dokładnie tak, jestem baronem.
A ja tu tylko sprzedaję sobie samochody. Handlarz. Ciebie kojarzę.
Ale ciebie? No tak. Kiedyś działałem pod pseudonimem Podpalacz 307.
Czekaj. To ty podpalałeś te bośniackie przedszkole?
Nie podpalałem. Nie, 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 nie. Ja je tylko akurat wysadzałem, tak. Ale to historia. Postanowiłem się zmienić i nie być takim psycholem. Tylko zostać nonszalanckim baronem oraz szefem mafii samochodowej.
Oho. Panowie, potrzebuję waszej pomocy.
No.
Potrzebuję zarobić szybko 200 zł.
I ty chcesz od nas wyżebrać pieniądze?
Może nie do końca pieniądze, ale widzę takie piękne autko.
No i?
Mógłbym je dostać? Chyba. No oczywiście. Że nie. Ale ja naprawdę potrzebuję.
Tak? Gówno mnie to obchodzi.
Proszę, poleć! A gówno wyzwanie. Jest, wygrałem. Łatwo z tobą.
Jeszcze nie wygrałeś.
Wygrałeś.
No nie, no. Szef się pyta, jak ci idzie.
Dobrze.
Masz coś już dla niego?
Tak, mam coś już dla niego. Możesz dać mu tą piłkę. Co możesz mu dać? Możesz dać mu maskę. Oraz możesz dać mu to. A co to za badziew? A to, żeby lepiej słyszał, tak się na ucho zakłada.
No dobra, spoko. A ty? Zrobił coś podejrzanego?
Nie. Dobra, to pracuj dalej, a ty chodź, bo szef robi spotkanie. Pracuj, screeno.
W końcu mam szansę. Dobra, chyba nic innego mi nie zostało. Muszę podjąć się tej bitwy. Mam ostrze, mam tarczę.
No, gagatku, możesz się poddać od razu i nie zrobić ci nic strasznego.
Ale pamiętasz, jak w odcinku z kwiatkami tak dobrze współpracowaliśmy?
No niby tak, nie jesteś taki zły, są gorsze persony w tym turnieju. Ale wyzwanie to wyzwanie, kolego, więc zaczynajmy. Chciałeś mnie zszarżować? No to teraz zobaczysz. Co to było?
Pełna gęba! Dobra, panowie, nie mam za dużo czasu. Dzięki. Nie martw się. Dorwiemy go. Jesteśmy mafią samochodową.
Dobra, mam już auto. Teraz co z nim zrobić? Po prostu je może zezłomuję. Myślę, że to najlepszy pomysł.
Dobra, mam swoje 200
złotych. Teraz muszę tylko zanieść i wygrana. Kurde. Tak pięknie to wygląda. Równie dobrze mógłbym to wydać na automaty. Zanieść Majkowi? Czy wydać na automaty? Zanieść Majkowi, wydać na automaty. Zanieść, wydać, zanieść, wydać. Myślę, że wybór jest oczywisty. Idę to przewalić.
Złomek!
Jak ty mnie nazwać?
Kamzo. Dobra, nieważne. Czego? Chcę to zezłomować. No spoko. Ile mi za to dasz?
Czekaj.
W środku. Tutaj. Opony. Nieprzedziurawione. Pod maską. Powinno być dobrze. Trochę zakurzony, ale se go wyczyszczę. Dobra. Za to mogę ci dać 200 zł, bo to nawet nie ma marki. Dobra, tyle mi starczy. Dziękuję, złomek.
Jak ty mnie nazwać?
Mike! Mam 200 zł. Wygrałem 200 zł. Czy wygrałem wyzwanie?
No, go bo jeszcze nie przyszedł, dlatego wygrałeś.
Czekaj. Nie no, wygląda legitnie. Jej!
Siema panowie. Co ty tu robisz? Kim ty jesteś? Czym ty jesteś? Kamilot, odciągnij ich do wody! O, ledwo mi się udało. Nie złapaliście mnie. <laughs> Nie no, panowie, proszę was. Jakoś się dogadamy. Dobra, to co jemy najpierw? Łódka. Możemy zacząć od nóżek, jak chcesz. Nie, proszę, nie zjadajcie mnie, ja nie chciałem. Zostałem do tego zmuszony. Za późno. Slambo, co ty tu robisz? Ach, nieważne, miałem misję do wypełnienia. Nie mów nic Kamiliotowi. Nie może się dowiedzieć, że tu byłem. No dobra, masz jakieś wyzwanie. Bierz tego dinozaura i spadamy stąd. Dobra, to biorę tego. Moja dupa. Przepraszam, typie. O! Wygrałem! Ale cię szanuję. Masz! O, brawo. A w ogóle to po co ci? Przyda mi się, nieważne. Dobra, czyli ty wygrałeś? A co z Kamilotem? Ach, na szczęście jest cała i zdrowa. Co? Idziesz na eliminację? Tylko nie to. Dobra, zostało jeszcze ostatnie wyzwanie z figurkami. Dobra, to pokażcie, ile macie. No to chodź do mojej wieżyczki. Ale to jest wieżyczka Slambo. Jak to? No to jest od niego wieżyczka. Wszystkie figurki swoje dałeś do jego wieżyczki, czyli on wygrał. Chyba że w twojej wieżyczce dał Slambo. Nie, nic tu nie dał. Czyli Globert, idziesz na eliminację. A więc tak, bezpiecznie dzisiaj są Slambo, Seismo, Splasho, Meltus i Jamzy. A na eliminację idzie tak. Kram. Zagłosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Kram, czy to ma być Kamilot, czy to ma być Globert, czy to ma być Gobba, czy to ma być Sarjo. Zagłosujcie, widzimy się w następnych odcinkach FC2. Nara!